Może coś będzie fajnego, może coś drogiego. I mamy... Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Mathel, dzisiaj lecimy na bogato. E, kupujemy sobie dzisiaj nowe paczuszki, otwieramy tutaj, e, mamy e, do wydania sześćset FIFA e, punktów. E, dzisiaj jest promocja, więc to się dobrze właśnie składa tutaj. Otworzymy sobie najlepsze paczuszki, tutaj wchodzimy w złote paczuszki. E, sprawdzimy tutaj jeszcze e, co tu mamy? No kurde, skacze to. E, hmm, hmm, hmm. E, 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 e. Dobra, nie no, z-, otworzymy w taki sposób. Myślę, że tutaj jest okazja i tutaj się warto otworzyć tą paczuszkę. Lecimy tutaj na bogato. Czysta Microsoft, e, Boże, Microsoft, e, FIFA e, Points. E, lecimy. Otwieramy. Mhm. Może na bogato, może będzie fajnie. Otwieramy paczuszkę. Widal na obrazku i mamy... Może coś bogato, może coś będzie fajnego, może coś drogiego. I mamy... Mamy danego. Dany chyba nie jest jakąś, jakąś bardzo drogą kartą. A dużo kontraktów, to się też przyda w sumie. Yy, styl zawodników, stroje jakieś chujowe. Trener bramkarza widzę. Mhm, dużo wszystko się przyda, fajnie. Zawod, co, za, co do zawodników, to wszystko chujowe. Um, zostało nam trzysta FIFA punktów. E, dany, dany. Mm. Sprawdźmy, ile on kosztuje w sumie. Albo w sumie nie, później sprawdzimy. E, wyślij wszystko do klubu. E, lecimy z następną paczką. Mm. Tutaj zastanawiam się nad tą paczką, tutaj więcej otworzymy ich. Hmm, możemy jedną paczkę otworzyć z tych. No więc otwórzmy jedną taką. Jeszcze nigdy nie otwieram tych paczek, może coś fajnego.
Otwieramy, otwieramy i... Mamy... Nie wiem, co zawodnicy lecą i... Ach, tutaj same srebrniacy. Hmm. Zawodnicy, tutaj proszę, proszę. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, lecimy dalej. dwieście tutaj jeszcze nam zostanie. Tak się... No spokojnie, na dwie paczuszki nam zostanie jeszcze. E, jedenaście, mm, kurde. Co to nam daje w ogóle? Dobra, otworzymy, chuj, nie? Teraz się żyje. jedenastu piłkarzy i menadżera nam tutaj ma dać. Zobaczymy, zobaczymy. Coś szczęśliwego, coś fajnego. I mamy... Y, mamy Santa Cruza, mamy... Y, Ederson jakiś. Mm, nic fajnego, nic fajnego. Jakiś, jakiś Koreańczyk, kurde. Ale w sumie... W sumie coś tego się zrobi, no. Lub się sprzedam, tak. Nic na razie ciekawego i dajemy do klubu. I ostatnia paczka na... Aha, tutaj jest duplikat. To damy sobie na listę transferową. Może jeszcze jedna paczka tutaj nam jakiegoś dobrego zawodnika przyniesie. E, tak. Otworzymy sobie tutaj paczuszkę za sto pięćdziesiąt lub pięćset. Hmm, hmm, hmm. A chuj, otwieramy tą paczkę. E, może jakiś tutaj trafi się nam Tevez, może, może Iniesta, może ktoś inny. I mamy... Mamy, mamy... Losy piłeczka i mamy... E, gówno. Gówno, gówno. Jak zwykle w tych paczkach nic mi się nie... E, nie trafia fajnego. Fajne stroje. Podoba mi się. Fajne, fajne. Sobie będą nowe. E, nie, tutaj nie. Mm. Stadion jakiś. Z Ligi Koreańskiej jakiś czy coś. E, herb niemiecki. Kontrakty, kontrakty. A tutaj jakiś zawodnik, chociaż dużo ma tempa. To jest chyba Liga Rosyjska. Sztuczek dużo ma. O kurde. Nie jest taki zły w sumie. Hmm, M C Grady jakiś. Gadi. E, dobra. E, wszystko wyś-, wyślemy do klubu i tutaj na listę transferową.
Więc w tym momencie ja się z wami żegnam i do zobaczenia.